Hej, hej, ja to Amelka. Dzisiaj przychodzę do Was z ogromną paczką. <laughs> Chciałabym wspólnie z Wami ją rozpakować, abyście mogli zajrzeć trochę w głąb naszej pracy, przy okazji trochę Wam poopowiadać. dwudziestego pierwszego września organizujemy bieg Puppy Run. Będzie to bieg charytatywny, w którym uczestnicy będą mogli pobiec ze swoimi pieskami i wspomóc schronisko Psi Raj. Małymi krokami zaczęliśmy zamawiać pewne rzeczy, które będą nam potrzebne do organizacji. Więcej możecie po prostu się dowiedzieć na Instagramie, bo jak wiecie, YouTube jest bardziej wymagający, a na Instagramie jesteśmy na bieżąco. Tam w formie rolek publikujemy również to, co udało nam się dostać, kupić, po prostu do tej organizacji całego wydarzenia. Jednak to, co dzisiaj chcę Wam pokazać, zasługuje na większą uwagę. Więc myślę, że nie przedłużając, zacznijmy po prostu otwierać paczkę. A więc tak jak już mogliście zauważyć, nowy aparat. Tak się cieszę, nawet nie wiecie, jak bardzo chciałam go mieć. Do tego mamy torbę na aparat. Postawimy sobie ją tutaj. Tu czytnik do karty. Dokupiłam jeszcze baterię, bo jedna jak się rozładuje, to lepiej mieć przy sobie drugą. No i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci. Te trzy rzeczy odkładam na bok. Rozpakujmy torbę. Tak się prezentuje torba, zwykła czarna z czerwonymi dodatkami. W środku jest czerwona, ma przegródki, zamyka się na rzep i na tutaj ten suwaczek. Z przodu ma jeszcze małą kieszonkę z dwiema przegródkami. Okej, ale przejdźmy teraz do tej ważniejszej rzeczy, czyli do naszej gwiazdy programu. Otworzymy go sobie. Zobaczmy zatem, co znajduje się w środku. Bardzo dużo papierów. Tak prezentuje się to w środku. Pokażę Wam wszystko po kolei. Zwykły pasek do aparatu. Osłonka na obiektyw. Taka zwykła. Tutaj mamy nasz tyci obiektyw. Boże, jaki on jest uroczy. Proszę bardzo. Kolejna rzecz. Kabelek. Kolejny kabelek. No i bateryjka. A oto gwiazda naszego programu.
Lumix G siedem, proszę Państwa. Jest on naprawdę bardzo leciutki. Bardzo. Prezentuje się tak. Proszę Państwa, wszystko już włożyłam, zamontowałam obiektyw, jest w nim już akumulatorek i karta pamięci. Zatem myślę, że możemy go odpalić. Proszę bardzo. Musiałam trochę pokombinować, żeby wszystko w nim ustawić. No i co, ja naszą nową zabawką jestem zachwycona. Co chciałabym Wam powiedzieć na koniec, że ten aparat poleciło mi bardzo dużo osób. Jest on naprawdę bardzo dobrym aparatem, jeśli chodzi o początkujące osoby, które jeszcze nie mają pojęcia, jak się tym obsługiwać. Ma fajną funkcję nagrywania w cztery K i oczywiście robi ładne zdjęcia. Wszystko jest na ekraniku dotykowym. Ustawienia są proste, wszystko macie w instrukcji. Jeśli ktoś by chciał taki aparat kupić, ja kupiłam go w Media Expert. Nie pamiętam dokładnej ceny, ale wyświetli Wam się ona tutaj. Następny filmik na pewno powstanie przy pomocy tego aparatu. Nie zapomnijcie wpaść na nasze social media. I oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie coś po sobie, jakiś miły komentarz. Kolejne filmy na pewno pojawią się w momencie, kiedy przyjdą jakieś paczki i będziemy mieć coś do rozpakowania, albo gdy już będziemy w trakcie organizacji, będę chciała nagrać dla Was taki materiał, gdzie pokażemy Wam, jak po prostu to wszystko funkcjonuje, co robimy i tak dalej. W takim razie do następnego, mam nadzieję, że podobał Wam się filmik.